Witam wszystkich bardzo gorąco i niezmiernie serdecznie, z tej strony Sołtys. Znajdujemy się na serwerze Silva i witam Was w serii Silva Overwatch, czyli serii, w której będziemy szukać i banować cheaterów. Na początek zaznaczę dla tych, którzy będą krzyczeć, że ściągnięte z Izaaka, Gimpera i tak dalej, no to tak, ściągnięte. No więc zaczynamy. Mam tutaj kilka narzędzi takich dla potrzeb szukania cheaterów stworzonych. No, tu mamy pierwszego gracza, który expi. Pobierzemy sobie jakiegoś moba, niech będzie wilk. No i nie, no ten gracz jest ewidentnie czysty. Szukamy dalej. Mamy kolejnego gracza akurat na ekspowisku, ale chyba jest AFK, więc pójdziemy dalej. Weźmiemy sobie moba i zobaczymy, co tam dalej będzie ten gracz chciał. Nie, również ewidentnie. Aczkolwiek wrócimy do niego później. No, zaczął expić owy gracz. Pobierzemy sobie moba. Cyk. I no, na razie to wygląda absolutnie normalnie. Zrespimy drugiego. Nie, to ewidentnie zero żadnych cheatów. Pięknie. Będziemy w tej serii szukać głównie killaury, aim clicków i innych tego typu rzeczy. Ewentualnie jakieś antyknockbacki. Co jest? A, w ścianie byłem. <laughs> W ogóle serdecznie was przepraszam, ale znajduję się właśnie w akademiku i przez to mam troszeczkę problemy z połączeniem internetowym. Mogę mieć nieduże lagi. Kolejny na spawnie. Lecimy dalej. Też na spawnie. Next. Next. O, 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 o. Ekspiący gracz, ale... Nie no, plecami nie zabija, aczkolwiek bardzo dziwny knockback ma. Wydawało mi się. Nie, jednak jest czysty. Wyraźnie widać, że XP normalnie tak. Następny. Następny znowu na spawnie. Oho. Oho. Co to był za kill? Co to był za kill? Dobra, pobraliśmy sobie szkieleta. I spróbujemy zrespić mu za plecami moba. Zobaczymy, co jak zareaguje.
Oho, dobra. Aha. Nie no to po prostu <laughs> magia. No, tak właśnie wygląda, moi drodzy gracze, Killaura. Ewentualnie jakiś aim click. No, ewidentnie kolega się obraca w miejscu o 180 stopni, żeby zabić moba. Pewnie nawet nie widzi tych mobów. Aczkolwiek to był... Nie, no ale widzieliśmy wystarczająco. No, przecież. No, jakiś aim click lub killaura zbindowana pod przycisk prawdopodobnie. No tak, bo nie zabija cały czas, tylko... Aha, fajnie, 4, 5, 6 mobów. Świetnie, za plecami jeszcze jakiegoś zombiaczka. Nie, no myślę, że to, co już widzieliśmy, wystarcza, żeby być pewnym. No, nawet nie odwrócił się do niego. Do tego też nie. No, ewidentne, ewidentne cheaty. Chyba każdy, kto widział to demko <laughs> kolejne, uzna, że no takie zabijanie plecami, no kochani, nie robimy tak. Tak więc Ramzes 3, tak, Ramzes 3, tak. Cheater Ramzes 3, cyk. No i pożegnamy go ładnie. Myślę, że to dobry moment, żeby gracza ślicznie pożegnać. 52 level. No. Jak na pierwszy Overwatch ban 52 levela, chyba całkiem ładnie. Ale coś nie odpisuje nam nasz gracz. Bo powiedzenia Ramzes. No, zapewne przestraszył się i sobie poszedł. No trudno. Będziemy... O, tam gdzie musimy na haks pewnie grać, bo mają bojowce i mają mility, no to na pewno na haks. A żałujcie, że nie widzicie teraz mojej miny. Kochani, wszystko, co jest na serwerze, wszystkie opcje są dostępne dla graczy i są w zakresie umiejętności graczy. Tylko do niektórych z nich potrzebne są nieco większe owe umiejętności. Tak więc nie ma możliwości, żeby czegoś się nie dało zdobyć. Zarówno konie bojowe, jak i militarne są wykonalne, tak? Nie ukrywam, że militarnego jest zdobyć bardzo trudno. W tym momencie jest chyba 2 czy 3 militarne tylko na serwerze. Ale to jest realne. I wcale cheaty do tego nie są potrzebne. Bardziej ekwipunek i dobry team. Może nakręcę jakiś krótki poradnik o tym, jak szybko zrobić misje konne w przyszłości. 52 level na początek. <laughs> Po co? Na co mamy czekać? Wszyscy widzieliśmy doskonale twoje cheaty, kolego. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. O Boże, Boże, Boże. Zobaczysz na YouTubie. Myślę, że... No nie, no. Czasami niektóre sytuacje są takie na pograniczu błędu, że ciężko jest ocenić. No ale tutaj no, kolega po prostu obracał się o 180 stopni, kilkanaście mobów. To co, żegnamy go. To chyba dobry moment, żeby pożegnać tego gracza. Link do kanału. Dobrze, to podam wam. Podam wam, jak wstawię. Macie TV. <laughs> Bywaj. Pa, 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 pa. Jeszcze? Coś jeszcze chcesz dodać na koniec? Te ostatnie słowa graczy są czasami naprawdę śmieszne. Z pałami się nie gada, nara. Z cheaterami się nie gada, nara, mój drogi kolego Ramzesie. Perm Ramzes 3. Cheaty, aura, ewentualnie antynok.
I'm click, tfu, nie antyknock, I'm click, czy coś w tym stylu. Co jest? A, Boże, misclick. Ram chest napisałem. <laughs> No nie ukrywam, że trochę się zestresowałem przed tym odcinkiem. Może dlatego. Dawno nic nie nagrywałem. Myślę, że teraz to się zmieni. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek, złapaliśmy cheatera. Tak więc do zobaczenia w następnym. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. A teraz napisy, których i tak nie przeczytacie.